Właśnie oglądałem materiał o ewentualnej zagładzie ze strony kosmitów. No i wyłączyłem w połowie. Znaczy, no dobra, w trzech czwartych. Po prostu <laughs> dali ciała po pełnej kurwie, no że tak to powiem. Eee, znaczy, nie żeby coś, no ale dobra, rozważmy kilka możliwości. Między innymi właśnie to, że napadną nas kosmici. Pomijając już to, że nas znajdą, że będą chcieli nas znaleźć, że tak naprawdę nie jesteśmy jedynymi mieszkańcami kosmosu. W momencie, gdy to nastąpi, może powiedzmy nawet jutro, nie, no zakładamy, to zacznijmy od tego, czemu kosmici mają myśleć w tych samych kryteriach co my. Czemu ich sposób myślenia, czemu ich sposób funkcjonowania musi tak samo być zależny od takich czynników jak agresja czy eksterminacja lub zawładnięcie, potrzeba do reprodukcji. A może to jest cywilizacja wyższa, która już nie potrzebuje czegoś takiego, a co za tym idzie, nie, nie ma potrzeby kolonizowania tej planety, a nawet jej zwiedzania. E, od razu mówię o tym, że można spać spokojnie. No ale dobra, jednak zachodzi napaść od strony kosmitów. Wszyscy zakładają Star Treka, Gwiezdne Wojny, kwadratowe statki, w ogóle zakładają statki. A kto w ogóle powiedział, że kosmitami nie może być na przykład biotyczna masa? Coś z biomasy, coś z e, naturalnego, nie wiem, coś zrobionego z rzeczy naturalnych. Jakby ludzie sobie wtedy poradzili. W ogóle zakładana jest hipoteza, że cywilizacja musi się opierać na technologii albo technice. Co za tym idzie, ludzie są przygotowani tylko na tą ewentualność. Amerykanie po prostu... Nie, Amerykanie są najlepsi. To jest takie gówno. Po prostu żal i dupę ściska. Większość teorii o tym, że kosmici zaatakują Ziemię lub będzie problem z kosmitami, wymyślili Amerykanie. Pamiętajmy o tym zawsze. Co za tym idzie, trzeba jeszcze pamiętać jeden fakt, a mianowicie taki, że Amerykanie to jest naród tchórzy i złodziei. Pierwsze zasiedlenia Ameryki, wtedy jeszcze kiedy był Krzysztof Kolumb, to byli ludzie, którzy uciekali z Europy, ponieważ byli złodziejami i tchórzami. Uciekali, bo się bali. Dlatego Amerykanie to pieprzone tchórze, oni się wszystkiego boją. Oni się boją Rosji, oni się zbroją, oni prowadzą wyścigi, nie wiadomo co, bomby atomowe, bo oni się po prostu boją wszystkiego. To są tchórze. Wszyscy Amerykanie to tchórze. Serio. Nie ma silnych. Oni nakręcą swoje filmy, oni budują swoje fortece, schrony podziemne, nie wiadomo co, ponieważ oni się boją.
Ich wszystkich dupa boli o to, że nie przeżyją, że coś ich zniszczy. Oni zabiją prędzej siebie, niż żeby... E, ćfu, co ja mówię. Prędzej dadzą, nie wiem, wrzucą do ognia swojego nawet znajomego, swoją rodzinę, niż żeby siebie. Ratowanie? Błagam was. Te wszystkie filmy, które kręcą. Przecież to pokazuje ich mentalność. Amerykanie po prostu się boją wszystkiego. Dlatego uważają, że kosmici, jak już by przylecieli na Ziemię, zaczęliby od tego, że eksterminacja, że zniszczenie i śmierć. Chcą nam może wcisnąć ten kit tylko dlatego, żeby Illuminati wtedy mieli po, potem wolną rękę, jako niby niby wybawcy ludzkości, kiedy oni sami to zaplanują, podobnie jak z World Trade Center albo zamachami na sławne gwiazdy. Eee, do czego dążę? Możliwe, że... Znaczy, dla mnie, jeżeli już by miała nadejść inwazja obcych, to prawdopodobnie nawet nie po to, żeby zawładnąć Ziemią. Jeżeli już jakikolwiek, jakakolwiek cecha dla planety Ziemi, bo podkreślam, że to chodzi tylko o cechę dla planety Ziemi, miałaby dojść do skutku, jakakolwiek cecha lub intencja miałaby prowadzić kosmitam, jeżeli oni w ogóle wiedzą, co to intencja. Jeżeli to w ogóle jest cywilizacja oparta na intencjach. W ogóle najlepsze jest to, że ludzie myślą, że każdy kosmita musiałby mieć opcję A i D, opcja B jakieś wartości, opcja C jakieś powody albo skutki. A może oni żyją w ogóle w innym wymiarze, który nie, nie posiada przyczyn, nie posiada, nie wiem, ciągu przyczynowo-skutkowego, co za tym idzie, a oni w ogóle inaczej myślą. Nie wiem, po prostu te opcje są rozważane tak z dupy i tak po prostu na ludzki rozum. Jest wróg, trzeba go pokonać, szeregowiec Ryan, Sylvester Stallone, to tamto, zniszczenie i śmierć. Ja no, Statham jest zajebisty, sorry. Niezniszczalni forever. Nie, w ogóle nie ma o czym gadać. Najlepszy film o najemnikach. Dobra. <laughs> No dobra, ale wracając do tematu. Najbardziej ze wszystkich scenariuszy, który powstał o inwazji kosmitów, podoba mi się scenariusz o tyranidach z, War- z uniwersum Warhammera czterdzieści tysięcy. Jeżeli mam was jakoś zapoznawać, to to jest scenariusz o tym, że inwazja przebiega krótko, planeta jest zajmowana w kilka godzin, po czym jest całkowicie wysysana z biomasy. Bo widzicie, jeżeli już by miało coś spowodować, że kosmici chcieliby przylecieć akurat na Ziemię, to głód. Cholerny głód za biomasą. Bo matka roju by chciała, żeby wszyscy stali zeżarci, bo ona jest głodna. I ona potrzebuje jeść. Rozumiecie? Zabije was to, dzięki czemu żyjecie. Przyjdzie po prostu większy drapieżnik. To nie będzie potrzeba sprawowania kontroli, to nie będzie potrzeba eksterminacji. W ogóle nie rozumiem zasadności tego, że kosmici mieliby przylecieć tylko po to, żeby eksterminować. Nie, co by spowodowało, co by było w ludziach takiego złego, co by powodowało, że kosmici przylatują i ich chcą eksterminować?
Bo ja nie rozumiem, konflikt musiałby z czegoś wynikać, jeżeli patrzeć już ludzkim punktem widzenia. Nie ma, że coś by poszło nie tak. Jeżeli to cywilizacja na tyle rozwinięta, to powinna znać jakieś podstawowe wartości. Jeżeli już patrzymy pod tym, pod tym względem, nie? Jeżeli to cywilizacja oparta na technologii, to może jeżeli na tyle jest wysoko rozwinięta, że ten, że ogarnia takie rzeczy, to by przynajmniej próbowała jakoś, nie wiem, użyć ludzi. Znaczy, chciałbym porównać tą sytuację, e, oczywiście tylko patrząc pod punktem widzenia ludzkiego, bo teraz rozważam ich punkt, a nie mój, e, że w momencie, gdy Amerykanie odkryli Amerykę, przyszli Amerykanie, bo wcześniej to byli Hiszpanie, Portugalczycy, Anglicy, nie? Francuzi, chociaż Francuzi... Coś mi tu nie pasi. Nie, chyba Francuzów nie było. Albo czegoś się mylę. Zapomniałem tą mapkę, kurczę. Kto z was pamięta, jak wyglądały obszary kolonizacyjne, z, kiedy byliście w gimnazjum lub w liceum w podręczniku od historii? No gdzieś tam było. Wiem, że Portugalia, wiem, że Hiszpania, wiem, że Wielka Brytania miała w piździe kolonii w Afryce i wiecie, Ameryka to tamto. Francja, no chyba Kanada. No dobra, dobra, no już tam pomijając kolonizację. Chodzi o to, że w momencie, gdy oni przyszli tam i zobaczyli mniej rozwinięte, mniej rozwiniętą rasę ludzką, pierwsze co sobie pomyśleli, to że to nie ma żadnej wartości. A drugie co sobie pomyśleli, to to, że tam jest złoto. I oni by się im przydali do złota. No i wymordowali ich to tamto, nie prześladowania. I patrząc pod, z tego punktu widzenia, no to oczywiście kosmici mieliby roszczenia do tego, żeby w ten sposób właśnie przychędożyć. No i ten. No i tym samym, wiesz, zawładnąć planetą, no, użyć nas do czegoś. Eee, to nie byłoby na zasadzie niszczenia ludzkości. Po co niszczyć przyszłych niewolników? Przecież to nielogiczne. Oni mogliby przecież wydobywać dla nas złoto. Dopiero trzeba ich skasować dopiero w tym momencie, kiedy ten... Kiedy to się przyda. Kiedy oni już nie będą przydatni, a my będziemy mieli to, co chcemy. I e, zastanówmy się też nad założeniem, czego by chcieli od takiej zwykłej planety. Jeżeli minerałów, to są planety o wiele bogatsze w nie, gdzie mniejsze ryzyko starcia z takim gównem jak ludzie, e, patrząc z punktu widzenia kosmitów. E, że nie ma też jakichś wartości technologicznych, ponieważ my ograniczyliśmy się do systemu iOS, który dopiero teraz wchodzi na rynek, a oni już mają spodki, kwadraty, krzyże celtyckie, koła romańskie, ja chędożę, dro- drogi rzymskie. <laughs> Nie no dobra, no pomyślmy na logikę, to co, jaki jest cel w ogóle ich przyby- przybycia tutaj, no? Co nasza planeta może takiego zaoferować zajebistego, żeby, nie wiem, żeby do niej przylatywać przez kulturę, no chyba, żeby przypominali ludzi, wtedy by mogli, nie wiem, porwać wszystkie nasze, nasze laski, żeby je gwałcić. A facetów, nie wiem, żeby byli gwałceni przez ich kobiety. Okazuje się, że mają tentakle zamiast y, przyrodzenia, po piętnaście penisów każdy.
Znaczy, no, takie są założenia, no. No, zastanówcie się nad tym osobiście, no, takie proste. Przylatują kosmici, czego chcą. No, więc to by było prawdopodobnie, bo nasza planeta e, dysponuje tym, że ma biomasę. Narodzenie się życia w nim spowodowało, że rozwinęło się to, tamto, nie. Cywilizacje przez miliony lat, e, no, dinozaury najpierw, potem owce, jeszcze nie wierzę w dinozaury. Znaczy, no, widzę ich kości, no ale nic mi, żaden tyranozaurus mi nie drepta przed blokiem. A kości mogły być podłożone. Tak samo jak ta akcja z kryształową czaszką Majów. Niby okazuje się, że Majowie mieli technologię jakąś kosmiczną trzy tysiące lat temu, czy tam dwa tysiące, a babka, która znalazła tą czaszkę, tak, tak naprawdę sama ją podrobiła i tam podłożyła. I dopiero ta najnowsza technologia wykazała, że tam są ślady filcowania laserowego. <laughs> Ale ona żyła w dostatku, znalazła czaszkę. Płacili do końca życia, więc <laughs> ona wygrała w pewnym sensie, a wszyscy dali się zrobić w chuja. No to idąc tym śladem, dinozaury też nie za bardzo... Coś mi tu kurwa nie pasuje. <laughs> No okej. A więc nie wiem, to jest tylko taka moja sugestia. Jeżeli kosmici mieliby czymkolwiek się zachwycić na naszej planecie, to byłaby biomasa. I tym samym mogło, mogło, mogłoby ją sprowadzić tylko głód, tylko i wyłącznie głód. Co by robili na planecie pełnej kamieni takiej jak Mars? Ewentualnie na takiej gazowej jak Uran. Nie potrzebowaliby przecież tego, no chyba że, nie wiem, jakiś nowy odzysk z paliwa. Skąd tak naprawdę wiemy, co się dzieje na ciemnej stronie Urana? W dupie Urana. Kurczę. Ta planeta jest jeszcze niezbadana. Warunki nieprzydatne do życia, a jeżeli organizm przy dostaniu jakiejś tam dawki wirusów z którymś pokoleniem się na niego uodparnia, to czemu niektóre rasy nie potrafiłyby uodpornić się właśnie na ten gaz? Czemu wszystko musi być rozpatrzone z tego tępego punktu widzenia człowieka, czterowymiarowego? Tego do tej pory nie rozumiem. No to taka krótka lekcja. A poza tym i tak nie wierzę w istnienie kosmitów. Uważam, że jedyna słuszna teoria to teoria jedynej Ziemi lub prawdziwej Ziemi, jak to woli, w której zakładane jest, że tak naprawdę nasz świat, czyli to miejsce, w którym żyjemy, jest dopiero pierwsze i dopiero my podbijemy kosmos, a nie odwrotnie. Nie istnieje nikt poza nami. No dobra, widzieliście jakiegoś kosmitę? Nie, dobra, py- pytanie retoryczne. Możliwe, że ktoś z was się przebrał albo, nie wiem, wyglądał tak dziko, nie wiem, yy, utlenił sobie włosy, przemalował na pięćdziesiąt kolorów, przerobił się na jednorożca i pomyśleliście, że to kosmita. Ech. Nie, a wracając do tematu, e, znaczy, oczywiście tak, powiecie, jest mnóstwo dowodów na całej Ziemi, że jest aktywność kosmitów, że kręgi, że kwadraty, że wzór skróconego mnożenia, że obliczanie delty. <laughs> Czekajcie, jak to szło? B kwadrat równa się cztery A C. Minus cztery A C.
Czy równa się? Te, a nie, delta obliczało się b kwadrat minus cztery a c, po czym e, wyliczało się miejsce zerowe. W momencie, gdy delta było ujemne, nie było ich w ogóle. Gdy wynosiło zero, było jedno, a gdy było dodatnie, było ich dwa. Ale jestem zajebisty, jeszcze to pamiętam. Tyle lat minęło. Tyle lat minęło, a dziś ostatnia niedziela. Jutro znowu do pracy i kurwa mać. Dobra. E, <clears throat> a więc na czym skończyłem? A tak. E, ogólnie jest wiele różnego rodzaju symboli, które są zostawiane przez kosmitów, przypadków, w których można by powiedzieć, że coś ludziopodobnego znalazło się gdzieś i ludzie myślą, że to kosmita, gdzie były jakieś dziwnie zmutowane zwierzęta, gdzie to tamto. A ludzie myślą, mówią sobie, że to kosmici i ludzie myślą, że to kosmici. Ja czytam mnóstwo artykułów o kryptozoologii, kryptobotanice oraz przypadkach niewyjaśnialnych. Nie ze względu na to, żeby mnie to interesowało, chociaż niektóre były zajebiste. Szczególnie mnie interesuje teoria wielkich czarnych psów z Anglii w momencie, gdy ludzie mówili sobie o e, psach e, z mgły około dwóch i pół metra, e, wiecie, z, do grzbietu, o czerwonych oczach, takich wyglądających jak dog, no nie? Wybiegających na jezdnię lub, e, nie wiem, e, przebiegających koło samochodu, gdy się jeździło pustymi drogami gdzieś we mgle w nocy. E, najlepsze było to, że wszyscy, którzy je widzieli, mówili o, e, cieka- o tym, że oni ostrzegały je przed niebezpieczeństwem grożącym, nie wiem, za zakrętem. Potem okazało się, że cudem unikli jakiejś lawiny, albo jakiegoś zasypania, albo tego, żeby wypaść z drogi, nie, gdzieś tam na przełęczy. Więc to jest ciekawa teoria. Ogólnie duchy to jest zupełnie inna bajka. To jest coś, na co mogę się wypowiedzieć w innym materiale, ale wyjątkowo ciekawe. Nigdy nie powiem. Dla mnie to jest kwestia duchów, zjawisk paranormalnych całkiem fajnie, ale wracając do mutantów i tak dalej. Zapominacie o podstawowej rzeczy, którą jest projekt wojskowy. Mnóstwo organizacji na świecie, a jako że wy nie wychodzicie z domu, żeby poszukać rzeczy, chociaż w pierwszym materiale mówiłem, że nie idzie się na takie rzeczy jak budowa, ale to już inna sprawa, wchędarzenie się na budowę to co innego, a co innego szukanie informacji, otwieranie się i tak dalej. Mnóstwo baz wojskowych realizuje swoje projekty, swoje tajne jakieś tam akcje w laboratoriach, doświadczenia, eksperymenty. To wszystko przecież jest kontrolowane i nie wiem, jakaś pędząca nagle rakieta nad z gigantyczną prędkością, jakaś szara kropka migocząca w powietrzu. Skąd wiecie, że to tak naprawdę nie oni? Że nie robią jakichś główien, które pomagają w zdobyciu władzy lub, nie wiem, nie testują czegoś na ludziach, którzy wcześniej zostali uznani za zaginionych. To jest po prostu okropne. Ja tego nie, nie potrafię ogarnąć. To jest dla mnie chore.
Nie, serio. E, uważam, że wszystko powinno być w pewnym sensie jawne. Chociaż nie rzuca się perł przed świnie, bo wiem, że każdy z was myśli inaczej, każdy postrzega świat inaczej i nikt nie będzie myślał w takich samych kategoriach. Są jakieś ustalone odwieczne prawa, jednak nie ma nic tak naprawdę pewnego. Każdy z was indywidualistą, każdy z was to skrytykuje w różny sposób, przez co robi się z was rojewisko świń, a nie prawdziwych ludzi. No i wiecie, no, to tak jakby, nie wiem, prezydent nagle oświadczył, wiecie, wszystko jest okej, ale tak naprawdę druga linia metra to jest przykrywka, żebyście wkurwili się na Hannę Gronkiewicz-Waltz, a tymczasem my za Warszawą już budujemy elektrownię atomową i tarczę antyrakietową Amerykan, nie? A ten, no i co by, jak byście zareagowali? Równie dobrze mogliby się wyspowiadać, nie? Powiedzieć wam o wszystkich oszustwach, które zrobili. No i nie mówcie, że nie, no błagam was. No co, aresztujecie mnie, bo wam powiedziałem, że dupa was boli o to, że ukrywacie wszystko przed narodem. Że trzeba naprawdę się doszukać, żeby załapać to wszystko. No ja chędożę. No i wiecie, no ten... To jest po prostu masakra, no. Jeżeli widzicie takie dziwne zjawiska, które mogłyby świadczyć o aktywności cywilizacji pozaziemskich, to zawsze załóżcie, że może to być równie dobry projekt wojskowy. I że znowu jakieś lemingi testują wszystko, żeby, nie wiem, próbować odwalić fraglesów, szczególnie Amerykanie. Oni są pojebani. To są tchórze. Ja mam ich w pogardzie. Gardzę nimi. Serio. To nie jest w ogóle Sparta. To są ludzie, którzy zasłonią się za piętnastometrowym murem, wyślą na ciebie wojska, wszystko, tylko dlatego, że jesteś słabszy, ale masz jaja, żeby się postawić. Bo oni się ciebie boją, rozumiecie? Oni się was wszystkich boją. Oni tylko znajdą pretekst, żeby zniszczyć cały świat, ponieważ to są tchórze, złodzieje i mordercy, którzy uciekli z Europy w piętnastym wieku wraz z Kolumbem do Ameryki. Tak, tak. <laughs> No ojej, no bo to geny przodków zostają, no. Tak samo w Grecji ludzie są strasznie waleczni w rejonie, gdzie kiedyś byli Spartiaci. Tak samo Polacy mają w genach tą swoją zatwardziałość i chrobrość. Przecież o Polakach się mówi nawet, jest powiedzenie Polak potrafi. To nie jest przypadek, po prostu Polacy to jest naród, w której mentalności słowiańskiej jest to, że nie ma frajera, no. U nas nie ma frajerów, sami swoi. Tylko skurwystyczanie mnie wkurwiają. No, ale to już inna kwestia. <laughs> A ten... Ale po prostu no tak jest, no. I dlatego Amerykanie wymyślają teorię, dlatego wymyślili jakichś superherosów, którzy ich obronie, obronią. A superbohaterzy nie istnieją. Święty Mikołaj też. On umarł dawno temu. Został tylko świętym. Jakiś krasnal w czerwonej czapce nie przyjdzie nie podłożyć prezentów, zrobi się to, to twój stary. Jeżeli to oglądasz, podaj dalej. Zróbmy rewolucję. <laughs> No. No i tym sposobem, no. No po prostu żałosny jest ten materiał, no. Oglądam to wideo, które oni nakręcili, wydali na to mnóstwo pieniędzy, a ja nie mam za co żyć. Mogliby to dać mi, bym wydał na jakiś, nie wiem, kefirek, bym sobie kefirka wypił. Albo lody. O, lody! O, albo lody zjadł. O, nie, a wy? A lody nie, no normalnie siła. O, albo kebaba u Turka, jeju, a to już piętnasty dzień głoduję. A oni, kurczę, kręcą serial za ileś tam set tysięcy o ewentualnej inwazji kosmitów, która nigdy nie nastąpi. Gdzie w ogóle mówią o zagładzie kosmitów, a nie mówią o paradoksie Fermiego. Nie mówią o teoriach, które temu towarzyszą. To jest po prostu żałosne, no. Wydawanie pieniędzy tak w błoto, a ludzie chcą jeść. A można by było dać im trochę zjeść. Na przykład kaszę. Albo, albo ryż, bułkę jakąś z masłem. <laughs> No okej, no tyle ze mnie, no. Naprawdę nie wierzcie w kosmitów. Kosmici nie istnieją. No po prostu, bo nie. Istnieją tylko zjebani ludzie, no. To jest jedyny fakt, że są ludzie i ludzie, nie? Taki generał, jakiś sławny, nie? Światowy ten. Jak on tam Piłsudski mówił, wiecie. Polska, naród porządny, ale ludzie, kurwy. <laughs> As well. No, to do ewentualnego.